Witajcie z powrotem w podróży do głębi duszy. Wyobraźcie sobie, że siedzicie w pokoju, cichym pokoju o zmierzchu. Złote światło wpada przez okno, ukazując drobinki kurzu tańczące w powietrzu. Wokół was stoją meble, które gromadziliście przez połowę życia, fotel stabilnej kariery. Obraz szczęśliwej rodziny, choć z pewnymi zadrapaniami. Puchar społecznego uznania, teraz pokryty cienką warstwą kurzu. Wszystko jest uporządkowane, wszystko na swoim miejscu. Na zewnątrz to pokój idealny dowód na dobrze przeżyte życie. Ale w tej ciszy, gdy nie ma już spotkań, telefonów, obowiązków, czujecie coś. Lekki przeciąg wiejący spod drzwi. Poczucie pustki, której te cenne przedmioty nie są w stanie wypełnić. Patrzycie na stare zdjęcia, widzicie młodszą wersję siebie z oczami pełnymi ambicji i ognia i pytacie, dokąd ta osoba odeszła, a na ścianie tyka zegar. Ten tykający dźwięk w wieku dwudziestu lat był ledwo słyszalny. W wieku trzydzieści czterdzieści lat był odległym tłem. Ale teraz na progu pięćdziesiąt sześćdziesiąt lat to tykanie nagle staje się tak wyraźne, tak donośne w ciszy pokoju. To już nie jest dźwięk odmierzający czas, to jest odliczanie. Każde tik-tak jest przypomnieniem o popołudniu życia, o skończoności, o nieproszonym gościu, którego wszyscy musimy przyjąć. Czego uczy nas nasza kultura, gdy słyszymy ten zegar? Ignoruj go, podkręć głośność telewizora, zapełnij pokój jeszcze większą liczbą mebli, odmaluj ściany na kolor udawanej młodości. Zrób wszystko, by wypędzić tego niewygodnego gościa ze swojego domu. Nauczono nas, że myślenie o śmierci jest pesymistyczne, negatywne, jest porażką. Ale wielki psycholog Carl Gustav Jung, który drugą połowę swojego życia poświęcił na badanie właśnie tego etapu, przedstawił zupełnie odwrotną perspektywę. Perspektywę rewolucyjną i uzdrawiającą. Powiedział: ucieczka przed śmiercią jest czymś niezdrowym i nienormalnym, co ograbia drugą połowę życia z jej celu. Posłuchajmy tego jeszcze raz. Ograbia drugą połowę życia z jej celu. Jung nie mówi, że śmierć jest tragedią. Mówi, że ucieczka przed nią jest prawdziwą tragedią, ponieważ właśnie w odwadze, by słuchać tykania zegara, gdy rozpoczynamy dialog z własną skończonością, odnajdujemy kompas, by przeżyć pozostałe lata w pełni z sensem i bez żalu. Dzisiejsza podróż jest podróżą dla odważnych dusz. Podróżą, by przemienić tykanie końca w bicie serca nowego początku.
Aby zrozumieć, dlaczego się boimy i uciekamy, musimy spojrzeć na pakt, który większość z nas nieświadomie zawarła w młodości. Pakt z fałszywą nieśmiertelnością. Nie podpisaliśmy go atramentem, ale sposobem, w jaki żyjemy. Ten pakt ma następujące główne klauzule. Klauzula jeden. Odroczenie autentycznego życia. Żyjemy z mentalnością kiedyś. Kiedyś, gdy będę miał wystarczająco pieniędzy, będę podróżować. Kiedyś, gdy dzieci dorosną, zajmę się swoją pasją. Kiedyś, gdy przejdę na emeryturę, zacznę naprawdę żyć. Traktujemy czas jak nieskończony zasób, przesuwając autentyczne życie na przyszłość, która nigdy nie nadchodzi. Stajemy się ekspertami w sztuce czekania, zapominając, że scena życia rozgrywa się tylko w teraźniejszości. Pomyśl o człowieku, który zawsze chciał nauczyć się grać na pianinie. W wieku trzydzieści lat mówił, że jest zbyt zajęty karierą. W wieku czterdzieści lat mówił, że musi dbać o dzieci. W wieku pięćdziesiąt pięć lat patrzy na swoje ręce i czuje ducha muzyki, której nigdy nie zagrał. Klauzula dwa. Budowanie pomnika zamiast życia. W pierwszej połowie życia jesteśmy zajęci budowaniem granitowego pomnika naszego ego persony. Ten pomnik jest rzeźbiony z tytułów, dyplomów, majątku i uznania innych. Polerujemy go każdego dnia, dbając o każdy szczegół, by wyglądał idealnie w oczach świata. Wierzymy, że nasza wartość leży w solidności tego pomnika. Zapominamy, że życie nie jest statycznym pomnikiem. Jest rzeką, która zawsze płynie. Skupiając się na rzeźbieniu pomnika, przegapiliśmy doświadczenie zanurzenia się w tym nurcie. Mylimy swoje C V ze swoim życiem. Klauzula trzy. Zapomnienie języka duszy. Aby przetrwać i odnieść sukces w świecie zewnętrznym priorytetowo, traktowaliśmy język rozumu, logiki tego, co mierzalne i stopniowo zapomnieliśmy o innym języku, starszym i głębszym języku duszy. To język intuicji, snów niewytłumaczalnych, uczuć wzruszenia dziełem sztuki przelotnych, twórczych impulsów. Gdy dusza szeptała, mówiliśmy: cicho, jestem zajęty. Stopniowo przestała nawet szeptać. Przez pierwszą połowę życia ten pakt służył nam całkiem dobrze. Dawał nam motywację do budowania, do dążenia. Ale gdy tykanie zegara w wieku pięćdziesiąt lat zaczyna rozbrzmiewać, pakt ten zaczyna ujawniać swoje destrukcyjne klauzule. Staje się wyrokiem prowadzącym do nieuniknionego końca żalu. Przebudzenie w drugiej połowie życia często nie przychodzi jak aureola, przychodzi jak kryzys. Pakt z fałszywą nieśmiertelnością zostaje zerwany. Może to być nagły problem zdrowotny, odejście rodziców lub rówieśnika, dzieci opuszczające dom, pozostawiając pustą ciszę, lub po prostu poranek, w którym patrzysz w lustro i już nie rozpoznajesz osoby w nim. Pytasz siebie, cały ten wysiłek, po co?
I w tym kruchym momencie, gdy mur obronny ego pęka, zaczyna pojawiać się duch. To nie jest straszny potwór. To eteryczny i smutny duch. Jung nazwałby go cieniem The Shadow, ale na tym etapie życia nosi on bardziej konkretne imię duch nieprzeżytych dróg. Z czego jest utkany? Jest utkany z niewypowiedzianych słów miłości, z przeprosin zablokowanych przez dumę. Jest utkany z przygód odrzuconych z powodu strachu, z książki, której nigdy nie napisałeś, z kursu malarstwa, na który nigdy się nie zapisałeś, z samotnej podróży, o której zawsze marzyłeś, ale na którą się nie odważyłeś. Jest utkany z drogi artysty poświęconej na rzecz stabilności. Jest utkany z drogi odkrywcy zamienionej na bezpieczeństwo. Jest utkany ze słusznego gniewu, który nie został wyrażony, z granic, które nie zostały postawione. Jest utkany ze zranienia, któremu nie pozwolono się zagoić. Jest utkany z zagłodzonego wewnętrznego artysty, z zakutego w kajdany odkrywcy, z uciszonego poety. Ten duch nie przychodzi, by cię dręczyć, przychodzi, by upomnieć się o porzucone części duszy. Przynosi ze sobą szczególny ból, nie ból z powodu tego, co się stało, ale ból z powodu tego, co się nie stało. To jest właśnie żal. Żal to ból duszy, która zdaje sobie sprawę, że nie wykorzystała w pełni swojego potencjału. To bolesna różnica między tym, kim się stałeś, a tym, kim mogłeś się stać. A w obliczu skończoności ten ból staje się dotkliwszy niż kiedykolwiek. Możesz kontynuować ucieczkę, nadal wypełniać pokój kolejnymi przedmiotami, albo możesz podążyć za wskazówką Junga. Możesz odważnie zaprosić tego ducha, by usiadł i rozpocząć dialog. Dialog na krawędzi. To jest serce tej podróży. Świadomy dialog z twoim najwyższym doradcą, śmiercią. Nie z pesymizmem, ale z szacunkiem i pragnieniem prawdziwego życia. Wyobraź sobie, że siedzisz naprzeciwko swojej skończoności nie jak wroga, ale jak cichego mistrza. I zaczynasz spowiedź nie po to, by być ukaranym, ale by być uwolnionym. Wyznanie pierwsze: nie żyłem dla siebie. Mistrzu, wyznaję, że przez większość życia żyłem dla oczekiwań innych. Wybrałem bezpieczną drogę zamiast drogi serca. Nosiłem maskę sukcesu dobrze odgrywanej roli i zapomniałem o swojej prawdziwej twarzy. Zbudowałem piękny pomnik, ale zaniedbałem dom mojej duszy. Gdy to wyznanie zostanie wypowiedziane z głębi, otworzy się nowa przestrzeń. Przestrzeń na przysięgę. Przysięga pierwsza: od teraz będę żył autentycznym życiem. To nie znaczy, że musisz wszystko rzucić. Oznacza to, że zaczniesz podejmować małe codzienne wybory z najprawdziwszego miejsca w sobie. Zadaj sobie teraz pytanie, co małego możesz zrobić w tym tygodniu nie z obowiązku, nie dla aprobaty innych, ale tylko dlatego, że sprawia to czystą radość twojemu wewnętrznemu dziecku. Przestaniesz pytać, co pomyślą inni, i zaczniesz pytać, czego tak naprawdę pragnie moja dusza.
Wyznanie drugie: nie kochałem odważnie. Mistrzu, wyznaję, że kochałem w strachu. Bałem się zranienia, więc nie odważyłem się otworzyć w pełni. Bałem się odrzucenia, więc nie wypowiedziałem najszczerszych słów miłości. Trzymałem urazy żale, bo moje ego było większe niż miłość. Byłem obok tych, których kocham, ale mój umysł był gdzie indziej. Gdy ten ból zostanie uznany, narodzi się współczucie i powstanie nowa przysięga. Przysięga druga: od teraz będę kochał bez reszty. Pomyśl o jednej osobie. Osobie, której jesteś wdzięczny, ale nigdy tego nie powiedziałeś. Osobie, którą zraniłeś i która zasługuje na przeprosiny. Osobie, którą kochasz, ale której obecność traktowałeś jako oczywistą. Co zrobisz dla niej w tym tygodniu? Telefon, list, uścisk. Przebaczysz komuś, kto cię zranił nie dla niego, ale dlatego, że zasługujesz na uwolnienie od tego ciężaru. A co najważniejsze, przebaczysz samemu sobie. Wyznanie trzecie: bałem się zmiany. Mistrzu, wyznaję, że trzymałem się tego, co znane, nawet jeśli mnie to unieszczęśliwiało. Zbyt długo tkwiłem w swojej strefie komfortu. Bałem się końca, bałem się odpuszczenia starych części siebie. Opierałem się naturalnemu przepływowi życia, śmierci i odrodzenia. Gdy ten opór zostanie dostrzeżony, nadejdzie akceptacja i ostatnia, największa przysięga zostanie złożona. Przysięga trzecia: od teraz będę witał transformację. Rozumiesz, że każdy koniec jest przebranym początkiem. Już nie postrzegasz starzenia się jako upadku, ale jako dojrzewanie mądrości. Pomyśl o jednym przekonaniu, nawyku, starej roli, której się trzymasz, chociaż wiesz, że ci już nie służy. Czy masz odwagę zacząć rozluźniać uścisk, stajesz się współtwórcą swojego życia, a nie jego ofiarą. Ten dialog, ta spowiedź i przysięga to właśnie akt wynoszenia ciemności na światło. Nie sprawia on, że zegar przestaje tykać. Sprawia, że każde pozostałe tyknięcie staje się bezcenne. To niezwykle ważny akt, często pomijany. Gdy złożysz te przysięgi, nie wszystko stanie się łatwe. W rzeczywistości może stać się trudniejsze, ponieważ rozpoczynasz proces demontażu pomnika, który budowałeś przez całe życie. Twoje ego nie odda władzy łatwo. Będzie płakać, będzie się złościć, będzie czuło stratę. Gdy zdecydujesz się opuścić prestiżową pracę, by realizować pasję, ego będzie krzyczeć o utracie statusu i bezpieczeństwa. To jest konieczna żałoba. Musisz pozwolić sobie opłakać starą wersję siebie, zanim będziesz mógł powitać nową. Pomyśl o prezesie na emeryturze. Całe życie był definiowany przez swoją funkcję. Na emeryturze czuje się pusty i niewidzialny. Jego podróż to nie szukanie innej pracy. To bolesny, ale wyzwalający proces demontażu pomnika prezesa, by odkryć innych ludzi w sobie, o których zapomniał, ogrodnika, dziadka, mentora. Musi pozwolić prezesowi umrzeć, by te inne osoby mogły się odrodzić.
To jest właśnie różnica między dziedzictwem ego a dziedzictwem duszy. Dziedzictwo ego to rzeczy statyczne, widzialne, które można zostawić, domy, pieniądze, firmy. Dziedzictwo duszy to rzeczy żywe, niewidzialne, które są przekazywane, mądrość, którą zgromadziłeś, miłość, którą rozsiewałeś, obecność, którą ofiarowałeś. Dialog ze śmiercią uczy nas, że przychodzimy na świat z pustymi rękami i odchodzimy z pustymi rękami. Pomnik, który zbudowaliśmy, choćby najwspanialszy, zostanie. Jedyne, co naprawdę ze sobą zabieramy, to osoba, którą się staliśmy. Gdy odważnie przejdziesz przez ten proces demontażu i żałoby, twoje życie zacznie się cudownie zmieniać. Zaczynasz praktykować nową sztukę życia. Odkrywasz bogactwo czasu paradoksalnie, gdy akceptujesz, że czas jest ograniczony, czujesz, że masz go więcej niż kiedykolwiek, bo już go nie marnujesz. Każda godzina przestaje być jednostką do wypełnienia, a staje się przestrzenią do doświadczania. Czas przestaje być wrogiem do pokonania, a staje się przestrzenią, w której żyjesz. Pośpiech znika, zastępuje go głębia. Praktykujesz radykalną wdzięczność, nie jesteś wdzięczny tylko za dobre rzeczy. Zaczynasz być wdzięczny także za wyzwania, bo rozumiesz, że to one cię ukształtowały. Jesteś wdzięczny nawet za smutek, bo pogłębił on twoje serce, tworząc miejsce na więcej radości. A przede wszystkim jesteś wdzięczny za samo życie. Prosty akt oddychania, czucie bijącego serca, czucie ciepła słońca na skórze staje się cudem, modlitwą. Budujesz dziedzictwo obecności w wieku pięćdziesiąt plus, możesz zacząć martwić się o dziedzictwo, ale dialog ze śmiercią uczy cię, że największym dziedzictwem, jakie możesz zostawić, nie są pieniądze czy majątek. Jest nim jakość obecności, którą dajesz światu w każdej chwili. Pomyśl o babci. Jej największym dziedzictwem nie są pieniądze, które zostawiła wnukowi, ale wspomnienie godziny, którą spędziła z nim na podłodze, budując zamek z klocków, z całą uwagą i radością, bez telefonu, bez zmartwień. To jest dziedzictwo obecności. Życie bez żalu nie oznacza życia idealnego bez błędów. Oznacza życie, w którym pod koniec podróży możesz powiedzieć: byłem autentyczny, kochałem, byłem odważny, byłem obecny. Filozofia Junga uczy nas ostatecznej prawdy: życie i śmierć nie są wrogami. Są dwiema stronami tej samej monety. Są parą tancerzy, których taniec tworzy tragiczne i piękne znaczenie życia. Życie nadaje śmierci sens, a śmierć nadaje życiu wartość. Celem drugiej połowy życia nie jest trzymanie się młodości ani czekanie na koniec. Jej celem jest nauka tańca. Jest życie z pełną miłości, pilnością, z jasnością umysłu, pochodzącą ze świadomości, że każda chwila jest jedyna. Jest życie tak pełne, że gdy muzyka ucichnie, możesz się uśmiechnąć i powiedzieć: dziękuję za wspaniały taniec. Bez żalu.
Wróćmy do poczekalni duszy. Już nie jest pusta. Jest wypełniona światłem świadomości. Tykanie zegara wciąż tam jest, ale to już nie jest dźwięk groźby. Stało się łagodnym rytmem cennego życia przeżywanego w pełni. Już nie jesteś kolekcjonerem mebli do tego pokoju. Stałeś się ogrodnikiem chwili. Twoje skończone życie to mały ogród. Już nie próbujesz poszerzać jego terenu. Zamiast tego zwracasz się do wewnątrz, wyrywasz każdy chwast żalu, nawozisz glebę współczuciem i dbasz o to, by każdy kwiat chwili obecnej zakwitł najpiękniej jak to możliwe. Ta podróż nie musi zaczynać się od czegoś wielkiego. Zaczyna się od decyzji. Decyzji, by przestać uciekać. Decyzji, by odwrócić się i spojrzeć w oczy cichemu gościowi w twoim umyśle. Rozpocznij swój własny dialog. Dzisiaj. Zadaj te trzy wielkie pytania i pozwól, by twoje odpowiedzi oświetliły drogę na cenne lata, które pozostały.